Dobry wieczór. Witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałbym zastanowić się nad takim fragmentem albo opowiedzieć Wam moje przemyślenia właśnie z fragmentu, który czytałem według planu, który sobie czytam, który ten fragment jakoś tak wejrzał do mnie, zacząłem się nad nim zastanawiać, przystanąłem troszeczkę, no bo stwierdziłem, że coś tu jest ciekawego, coś Bóg chce właśnie pokazać przez ten fragment. Fragment ten znajdziemy w, drugiej, w drugim liście świętego Pawła do Koryntian, drugi rozdział i wersety od czternastego do siedemnastego. Lecz Bogu niech będą dzięki, który nam zawsze daje zwycięstwo w Chrystusie i sprawia, że przez nas rozchodzi się wonność poznania Bożego po całej ziemi. Zaiste myśmy wonnością Chrystusową dla Boga wśród tych, którzy są zbawieni i tych, którzy są potępieni. Dla jednych jest to woń śmierci ku śmierci, dla drugich woń życia ku życiu, a do tego któż jest zdatny? Bo my nie jesteśmy handlarzami Słowa Bożego jak wielu innych, lecz mówimy w Chrystusie przed obliczem Boga jako ludzie szczerzy, jako ludzie mówiący z Boga. Co mnie zastanowiło w tym fragmencie? Na początku podziękowania dla Boga za to, że daje nam zawsze zwycięstwo w Chrystusie. I tak sobie pomyślałem, czy ja myślę o tym, że ja zawsze jestem zwycięzcą w Chrystusie, że poprzez poznanie Jezusa Chrystusa, oddanie Mu swojego życia, podporządkowanie się właśnie Jezusowi Chrystusowi, ja jestem zwycięzcą. Przecież niejednokrotnie spotykają mnie trudy w życiu i nieraz wydaje się, aby tylko specjalnie były kłody pod moje nogi rzucane, a tu jest apostoł Paweł mówi, dziękuję Bogu za to, że mam zawsze zwycięstwo. Że Bóg, jeżeli oddamy Mu swoje życie, On zawsze daje zwycięstwo w Chrystusie. Niesamowite, niesamowite słowa, że jestem zawsze zwycięzcą. Pomimo to, że właśnie coś wydaje się, że idzie nie tak. Jeżeli ja oddaję swoje życie Chrystusowi, jeżeli ja każdy problem, który się nagle pojawia, oddaję Jezusowi Chrystusowi, to Bóg mi daje zwycięstwo. Zawsze. Po prostu zawsze. Więc nie ma dla mnie rzeczy, sytuacji bez wyjścia. Ja nie jestem przegranym człowiekiem, chociaż czasami z rzeczami borykam się i no muszę jakiś wysiłek włożyć. To jeżeli ja wkładam wysiłek, ale wcześniej powierzyłem tą sprawę też Bogu, to Bóg mnie wspomaga. Jak Bóg mnie wspomaga, to zawsze, zawsze będzie zwycięstwo. Dalej, kiedy czytałem kolejne wersety, Czytamy, że jesteśmy wonnością Chrystusową dla Boga wśród tych, którzy są zbawieni i tych, którzy są potępieni. Niejednokrotnie mówiłem i, i wiem, że każdy z nas jest powołany do tego, aby głosić Ewangelię Chrystusową. I przez to, że my wykonujemy wolę Bożą, czyli właśnie głosimy tą Ewangelię, a tu jest właśnie o Ewangelii, o tym, o tej służbie głoszenia Ewangelii napisane, to jesteśmy tą wonnością Chrystusową, czyli tym zapachem, który Jemu się podoba. W Starym Testamencie mamy takie fragmenty, kiedy są składane właśnie ofiary Starego Przymierza na ołtarzu i, i, i jest opisane, że jest to wonność czy woń miła, podobająca się Bogu, kiedy one zostały spalane, więc to się Bogu podobało. No, my dzisiaj już nie musimy składać tych ofiar. Ofiara została już złożona w postaci Jezusa Chrystusa i dzisiaj nie ma tych systemów ofiar. No więc jak my możemy być tą wonnością? No tutaj musielibyśmy sięgnąć też do listu świętego Pawła do Rzymian, dwunasty rozdział, i tam bodajże od pierwszego wersetu czytamy, że mamy siebie składać jako takie żywe ofiary. No i właśnie, kiedy złożymy siebie jako żywą ofiarę, czyli nie zostaniemy uśmierceni, ale ofiarujemy siebie jako tych, którzy idą i głoszą Ewangelię o Królestwie Bożym, Ewangelię Jezusa Chrystusa innym ludziom, no to Bóg to odbiera jako najwspanialszy zapach, którym chciałby się delektować. Każdy z nas oczywiście przecież lubi, kiedy jest ładny zapach. Sami sobie kupujemy zapachy do samochodów, w domach też, żeby ładnie pachniało, a nikt z nas nie lubi, kiedy coś po prostu śmierdzi, tak? Zatykamy nos albo wychodzimy z pomieszczenia, czy uciekamy z tej okolicy, gdzie po prostu coś, coś, coś śmierdzi, otwieramy okna, żeby wywietrzyć. Każdy z nas lubi tą woń taką przyjemną. No i właśnie, kiedy my głosimy Ewangelię, kiedy my wykonujemy wolę Bożą, my sami jesteśmy taką wonnością przyjemną dla Boga. Jesteśmy też tą wonnością przyjemną dla tych, którzy właśnie przyjmują tą Ewangelię, to słowo życia, kiedy ludzie, którzy są wyrywani właśnie ze śmierci, kiedy uświadamiają sobie, że są tak naprawdę zmierzają do, do, do śmierci, bo to życie, które prowadzą, tak naprawdę prowadzi ich tylko na śmierć, kiedy są uwalniani z tego ciężaru grzechów, to też czują się wspaniale i dla nich też jesteśmy tą wonnością właśnie miłą, czymś, czymś przyjemnym. My bardzo często chcemy dołożyć wszelkich starań, aby właśnie inni ludzie, kiedy słyszą Ewangelię, poczuli się, poczuli się dobrze, aby właśnie poczuli tą wonność miłą. I niestety tak zdarza się często, że kiedy idziemy i głosimy Ewangelię, to mówimy do drugiego człowieka: nie przejmuj się, Bóg cię kocha, Bóg cię kocha takim, jakim jesteś. I jest tutaj wielkie niebezpieczeństwo, kiedy używamy takich słów do człowieka, który wcześniej nie miał do czynienia z Bogiem, który nie poznał Boga. Kiedy powiemy mu, że Bóg go kocha takim, jakim jesteś, a on teraz właśnie żyje w jakimś grzechu wielkim, który ten grzech go przyciska, to nagle może sobie pomyśleć, no tak, może mnie coś przyciska, ale Bóg mnie takim kocha. Bóg mnie kocha pomimo to, że jestem grzesznikiem. Ale czy Bóg kocha ludzi, którzy są grzeszni? Czy ta woń jest dla Niego przyjemna? Wyraźnie w innych fragmentach widzimy, że Bóg nienawidzi grzechu. Nienawidzi też ludzi, którzy, którzy trwają w grzechu, którzy grzeszą. On kocha ludzi świętych, ludzi tych, którzy co prawda byli grzesznikami, ale odrzucili swój grzech i teraz są ludźmi świętymi, którzy nie mają dostępu do grzechu, którzy nie chcą się babrać w tym grzechu. Więc stwierdzenie, że Bóg cię kocha takim, jakim jesteś, niestety jest bardzo krzywdzące i może przynieść więcej szkody, a na pewno przyniesie więcej szkody niż, niż, niż pożytku. Jest tutaj dalej napisane, że dla jednych, którym tą Ewangelię głosimy, ta woń jest naprawdę przyjemna, ale dla jednych jest to woń śmierci ku śmierci. No i tak, nie bójmy się mówić prawdziwej Ewangelii, nie bójmy, nie bójmy się mówić, a wręcz to jest naszym obowiązkiem, aby mówić ludziom, jeżeli żyjesz w grzechu, a żyjesz w grzechu, bo każdy człowiek zgrzeszył, to pójdziesz na potępienie, pójdziesz na śmierć. Bóg nie chce mieć z tobą nic wspólnego. Dopiero kiedy ty porzucisz ten grzech, kiedy zwrócisz się do Boga, poprosisz o pomoc, no bo oczywiście sam nie jesteś w stanie, aby odrzucić ten, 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 ten grzech, to wtedy Bóg zwróci swoją twarz ku tobie, wtedy przyjdzie do ciebie i ci je wyciągnie właśnie z tej śmierci, z tego smrodu. Ale nie wszystkim, nie wszystkim niestety będzie to pasowało, a że powie im się, a słuchaj, bo jesteś grzesznikiem, słuchaj, ty źle czynisz i będziesz potępiony za to. Nikt oczywiście nie lubi takich rzeczy e, słyszeć. I na początku, zamiast my z tą wonią pachnącą przyjdziemy, to odbierze nas jako tych, którzy zatruwają jego powietrze, ci, którzy są dla niego śmierdzący.
I tu właśnie to o tym Słowo Boże mówi, że dla jednych to będzie woń śmierci ku śmierci, ale dla innych będzie to woń życia ku e, życiu. Nie możemy e, starać się być tym pachnidłem e, dla wszystkich, ponieważ jest to niemożliwe. Zawsze będą ludzie, którzy dla których będziemy śmierdzieć, bo nie będą chcieli jeszcze albo nie będą jeszcze gotowi na to, aby zostawić swój grzech. Dalej Słowo Boże mówi, że my nie jesteśmy handlarzami Słowa Bożego, jak wielu innych. To znaczy się, że naprawdę inni, wielu, wielu innych osób chce po prostu sprzedać Ewangelię. Chce, aby każdy poczuł się dowartościowany, aby każdy poczuł się dobrze, aby to, co my mówimy, było takie przyjemne, tak jak właśnie przyjemny zapach dla każdego. Ale musimy sobie uświadomić, zdać sprawę z tego, że kim jest handlarz, handlowiec. No handlowiec, handlarz chce sprzedać swój produkt i przecież niejednokrotnie będzie mówił same superlatywy o swoim produkcie, czy też o usłudze i pominie pewne rzeczy, które może są niewygodne albo są jakieś delikatne wady, po to, aby tylko same zalety zobaczyć. Czy w Ewangelii są jakieś wady, które my chcemy ukryć? No nie ma żadnych wad. Ewangelia jest perfekcyjna, więc dlaczego my chcemy coś ukrywać? Ale niestety, ale niestety trzeba też powiedzieć, że chociaż Ewangelia jest perfekcyjna, to jeżeli drugi człowiek nie zaprzestanie grzechu, jeżeli nie zacznie pokutować, nie upamięta się, to to tak nie zadziała. To nie znaczy się, że Ewangelia jest zła. Po prostu, jeżeli nie upamiętamy się, jeżeli nie będziemy pokutować, to Ewangelia nie zadziała, chociaż jest perfekcyjna. To wielu osobom może się nie spodobać, bo oni woleliby zostać przy tym życiu, które mają i być zbawionymi. Ale bardzo często tak się po prostu nie da. Więc my wydajemy tą wonność podobającą się Bogu, kiedy my głosimy. Wonność, która podoba się też innym ludziom, ale też ta wonność dla niektórych będzie zapachem, no tak po prostu mówiąc, śmierdzącym, którzy będą chcieli nas e, odrzucić, którzy nie będą chcieli nas przyjąć. Musimy, musimy to przyjąć, bo o tym mówi Słowo Boże. A z całą pewnością nie wolno nam upiększać albo starać się zadowolić wszystkich poprzez Ewangelię, bo tak robią handlarze. A apostoł Paweł wyraźnie mówi, my nie jesteśmy handlarzami, jak wielu innych, lecz mówimy o Chrystusie przed obliczem Boga jako ludzie szczerzy, jako ludzie mówiący z Boga.
Bóg chce, aby każdy był zbawiony, ale to nie do każdego dotrze. Niestety nie do każdego dotrze, nie każdy zwróci się ku Bogu. Ludzie jednak, jak mówi Słowo Boże, bardziej ukochali ciemność i odchodzą od, od Boga. Ewentualnie no chcieliby, chcieliby mieć zbawienie, chcieliby mieć życie wieczne, chcieliby być w niebie, no i sobie robić to, co do tej pory robili, czyli, czyli grzeszyć. Słuchajcie, naprawdę takie przemyślenia, jak to Bóg nas postrzega, kiedy my pełnimy Jego wolę. Jak pamiętajmy o tym właśnie, że nie, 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 to nie o to chodzi, żebyśmy głosili i mieli stuprocentową skuteczność, bo to nie jest handel. My po prostu służymy, a potem Bóg już wybiera, Bóg powołuje. My tylko siejemy, my tylko głosimy. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię. Zostańcie z Panem Bogiem.